Cześć kochani, witam na kanale Julia One i dzisiaj będziemy losować kulki z automatu. Za kamerą jest Julia. Prawda, jestem, ja jestem Wiki.
Hej! No i tu są takie różne piłki, są squishy. I co tu jest? Jeszcze jakieś pomidorki, kotki. Dobra, zaczynamy, więc Wiktoria, od jakiego chcesz zacząć?
Ja od Squisha.
Dobra. Dawaj. O, to jest?
Jest jakieś białe, słuchajcie, ale tego na razie nie otwieramy.
Dobra.
Tutaj też są pieniążki.
Wrzucisz mi za chwilę do torebki. Dobra.
Już ci włożę.
Następne to jest pomidorek.
Już ci włożę.
On jest tylko po dwa złote. To wiesz, dwa złote. Ale co byś chciała? To czy to?
Em, to lepiej.
To?
Pomidorki.
Dobra, dobra, bo kolorowe to wiesz. Dwa złote masz?
Czekaj, zobaczmy. Zobaczymy zaraz. O, są dwa złote. Jest pomidorek, ciekawe chyba zielony. Też fajny.
Dobra. Ym, co tu jest?
Nie, to nie, bo to mój...
No dobrze, tego nie bierzemy, bo słuchajcie, tylko bierzemy te koty.
Ej.
Bo Wiktoria chciała, tak?
Tak, ale ogólnie nie wiem, czy w tym na, na pewno nie ma pięciu złotówki.
Zrobimy biżuterię.
Hmm?
Wiktoria, szukaj dwa złote.
Dwa złoty. Ale co lepiej, Julia, biżuteria czy kotki?
Um, Wiktoria, no wybieraj. Dobra, Wiktoria bierze biżuterię.
No i jeszcze dwa weźmiemy ogólnie. Matko. O nie.
Zablokowało się?
Tak. Albo nie.
Dobra, coś. Jest?
Nie.
Uuu!
Jest! Słuchajcie, coś takiego.
Dobra. Teraz... Teraz żelki, żelki.
Teraz... Nie to!
A mamy jeszcze dwa złote?
Tak.
Dobra.
Mamy chyba.
Dobra, mamy dwa złote. Mocno.
Wow.
Dobra. Teraz żelki. Złotówkę. Szukaj.
Wielki złotówkę tutaj powinna być tak.
Jest. Dobra. Ja przekręcam. Ej, ja przekręcam. Nieważne.
Mamy.
Jednego żelka starczy. I teraz, posłuchajcie, tego nie bierzemy, bo to nie ma ceny, nie wiadomo.
No to co, może piłki? Za jeden to.
Dobra, piłka.
Dobra, to bierzemy.
Bierzemy taką piłkę.
Po prostu
Już?
Julia. <gasps> Jaka ładna!
Pokaż. Ale ładne, zobaczcie, ma ładne kolory.
Ładna. Ładna, ładna naprawdę.
Dobra, bierzemy wszystko do domu i będziemy rozpakowywać.
Dobra. No.
Zapomnieliśmy wam powiedzieć, bo wzięliśmy jeszcze jedno.
Mhm.
To jest większa kulka za dwa złote. Widzicie różnicę?
Mhm.
No dobra. I to są wszystkie nasze kule.
Ta się nie liczy, bo ta jest już pusta. No. No to co, ja myślę od Skusia zaczynamy, bo był pierwszy.
Dobra.
O.
Dobra, jeszcze nie zaglądaj, nie?
Nie. O, to jest jakiś biały?
Pokaż.
Ej, fajny to jest.
To jest jakieś jajko, czy co to jest?
Nie, bo to ma takie tutaj kreski i w środku takie coś.
Bo to jest takie, jakie to jest slime taki. Wiesz, no.
Ej, fajne to jest, naprawdę. Dobra.
Dobra, mamy, y, tu macie wystawę.
To dam tu.
Tu możecie sobie zobaczyć, jakie są.
Dobra, to na razie dam tu.
Następne. Teraz y, jakieś małe weź.
Mhm, to.
Piłki to już widzicie, jakie są, to też tutaj na wystawę macie.
Ja chcę to. Co?
To?
Biżuterię to jest chyba. Tak, to jest biżuteria.
Tak? Dobra. Nie. To jest...
Tak.
Tak?
No.
Zobaczcie, co ona trafiła.
Biżuteria.
Yy, trafiła taką bransoletkę.
To, dobra, te, które już otworzyliśmy, to tu.
Ale ona bardzo pachnie chińszczyzną.
Dobra, te, które, które trafiliśmy, to już tutaj. Dobra.
To też.
Mhm.
Ta piłka jest jakaś brudna. Zobaczcie, z automatu. Jakaś taka brązowa.
Właśnie, dobra. No i teraz y, myślę, że y, co? Y, to.
Dobra, no to duże.
A to jest ten pomidorek.
To jest jakiś zielony? To jest chyba niedojrzały.
No raczej. O Boże. Jest mega, naprawdę.
No i...
Fajny w dotyku.
Pokaż, pokaż mi. Ej, co to jest? A to pewnie jakieś
Nie, żeby nie wyleciało, wiesz, tutaj właśnie dokładniej zrobię.
zaszyte. Zobaczcie.
No i tutaj teraz ten robaczek, taki, te żelki takie.
No, jest taki zielony pomidorek.
Mm. O, tutaj chyba się...
Trudno, może ci... Tu musisz to odkleić.
O, tutaj, no.
Dobra. To, to jest jakaś ośmiornica.
Ośmiornica.
Ej, fajna?
Ej, fajna.
Fajna, nie?
No, fajna. Zobaczcie.
A jest jakaś klejąca?
No.
Ona się trochę klei, ale jest fajna.
Dobra. Dajmy ją tu.
Pokaż, pokaż.
Dobra. To już mamy i teraz piesek.
Taka ośmiornica. Piesek jeszcze został nam.
Nie wiem, czy to piesek czy kotek.
Piesek to jest ostatni. <gasps> O, zobaczcie, jaki fajny.
O, fajny.
Taki czarny. Fajny.
Ładny.
Y, Wiktoria jeszcze bierze złotówkę.
Czekaj, to tutaj się chyba zepsuło.
Ja mogę kręcić?
Hmm.
To weźmy żelka.
Czekaj, może się coś... O, tutaj tędy.
O.
Ja jeszcze nie.
Już masz? Pokaż, co to jest.
O, taka. Taka ładna.
Ładna, ładna, taka jakby do cyrku.
No i to teraz żelki, nie?
Żelki, tak. Raczej to już ostatnie, bo dużo kupiliśmy.
Mhm.
Coś wyleciało? Nie, jeszcze nie.
O.
O, niebieska kula. Dobra, idziemy rozpakowywać. Najpierw słuchajcie, tu macie tą piłkę, to już widzieliście.
No i tak.
Tylko nie mów, że powtórka. Co to jest?
Nie.
Jakiś krab chyba. Pokaż, rozpakuj to. Pokaż, co to jest.
Pająk.
Mogę do ręki. Pająk! Oczywiście.
Pająk i... Ej, patrzcie, ta piłeczka.
Mięciutkie.
Ej, Julia, to wygląda jak ten. E O S.
No.
E O S, naprawdę. I teraz to tak zamkniemy i normalny E O S. No, fajna.
Dobra, daj.
Dodajmy do woreczka. Więc to już koniec odcinka na dzisiaj. No, pa!